Cześć, dzień dobry, ja mam na imię Gabi i witam Cię w kolejnym odcinku na kanale Oribunny. Dzisiaj opowiem Ci o siedmiu książkach, które udało mi się przeczytać w pierwszym miesiącu tego roku, w styczniu. Przeczytałam sześć książek w formie papierowej i przesłuchałam jednego audiobooka. To był taki bardzo mieszany miesiąc, bo było um, kilka naprawdę bardzo słabych książek, było też kilka świetnych, które naprawdę na e, długo zapadną mi w pamięci, więc nie przedłużam, zapraszam Cię na podsumowanie stycznia. Swój rok zaczęłam od książki Nowojorczycy, Miasto i Ludzie Craiga Taylora. Książka, tak, do której podeszłam bardzo życzeniowo, to znaczy stwierdziłam, że jeśli przeczytam książkę o Nowym Jorku, to ten rok będzie mi płynął pod znakiem powrotu do tego miasta. Naprawdę bardzo dobra, ciekawa rzecz. Nagrałam osobną recenzję na temat tej pozycji, dlatego odeślę Cię od razu do filmu, a tutaj opowiem Ci o niej tak tylko króciutko. To są historie ludzi, którzy mieszkają w Nowym Jorku, rozmowy z Nowojorczykami, którzy zajmują się przeróżnymi rzeczami, pracują w różnych miejscach, mają różny status społeczny, różne podejście do życia i świata. Ta książka, tak jak Nowy Jork, stoi kontrastami i to fantastycznie wybrzmiewa w, w tym ostatecznym efekcie. Naprawdę książka robi duże wrażenie i przybliża Nowy Jork tak, jak jeszcze żadna inna książka, którą czytałam, tego nie zrobiła. Naprawdę bardzo dobra, taka nowojorska książka pokazująca, jak bardzo różnorodne jest to miasto, jak bardzo różnorodni są ludzie, którzy w nim mieszkają. Fantastyczna rzecz. Dla mnie to była naprawdę bardzo dobra rozrywka, też inspiracja i jeszcze większe zachęcenie do powrotu do Nowego Jorku, ale tak jak mówiłam, po szerszą recenzję bardzo serdecznie zapraszam Cię do osobnego filmu, bo tam no, powiedziałam dokładniej, dlaczego ta książka tak bardzo przypadła mi do gustu. Po Nowojorczykach rozpoczęło się pasmo kilku nie najlepszych książek, zaczynając od Wody dla słoni. To jest książka, którą przeczytałam w ramach mojego zdrapkowego wyzwania. Raz w miesiącu losuję sobie książkę ze zdrapki stu książek, które warto przeczytać. No i w tym miesiącu padło właśnie na Wodę dla słoni. To jest książka o młodym chłopaku, który dołącza do ekipy cyrkowej. Tam poznaje, jak wygląda ten świat właśnie cyrkowców, rozpoczyna też relację albo zakochuje się może tak w kobiecie, która w tym cyrku również pracuje. W tle oczywiście pojawia się ten tytułowy słoń, który miał na imię, już nawet nie za bardzo pamiętam, jakaś Gina, jakoś tak. No i to jest historia, która była dla mnie szalenie nudna, yy, głupkowata. Niektóre z tych rzeczy wydawały mi się zupełnie absurdalne. Yy, Było też tutaj sporo przemocy wobec zwierząt, co może Byłoby wartością tej książki, gdyby zostało ugryzione w dobry sposób, a tutaj mam wrażenie, że to się nie wydarzyło. Dlatego no, dla mnie to było potężne rozczarowanie, wynudziłam się na tej książce niesamowicie. Nie wiem, dlaczego znalazła się na tej zdrapce, ale to pytanie mam wrażenie, że powtarzam przy większości lektur, które właśnie czytam z tej zdrapki. No niestety, dla mnie Woda dla słoni to była totalnie bezsensowna powieść, nic nie wnosząca, bardzo tak przeciętnie napisana. Nic pozytywnego tak naprawdę z niej nie wyniosłam i teraz jak sobie o niej myślę, to zastanawiam się, dlaczego dałam jej aż trzy gwiazdki na dziesięć, bo myślę, że dwójeczka byłaby tu bardziej adekwatna, więc no ja wodę, wodę dla słoni odradzam całkowicie, nic mi się tutaj nie podobało. Jak już wielokrotnie mówiłam, dwa tysiące dwudziesty trzeci rok ma być u mnie rokiem pauzy, więc nie mogło w styczniu zabraknąć lektury z tego wydawnictwa. Padło na Wyznanie, książkę, którą dostałam na święta pod choinkę. I bardzo mi się podobał zamysł tej powieści, ponieważ mamy tutaj historię nauczyciela, który wchodzi w relację, w związek ze swoją byłą uczennicą. I w pewnym momencie oni wyjawiają sobie największy sekret, jaki mają. My tego sekretu nie poznajemy, właśnie to tytułowe wyznanie się tutaj pojawia. My nie wiemy, co to jest, ale widzimy, jaki wpływ ta sytuacja ma na tego nauczyciela, bo książka jest pisana z jego perspektywy i widzimy, że po tym, kiedy oni się rozstali, to jarzmo ujawnienia tej jego absolutnie największej tajemnicy wciąż na nim wisi. Nasz główny bohater cały czas czuje potężny lęk związany z tym, że to wyznanie ujrzy światło dzienne, że kobieta, mm, która nosi w sobie ten jego sekret, w końcu go wyjawi. No i w zasadzie na tym jest ta książka skupiona, więc zamysł fantastyczny. Niestety dla mnie z realizacją, no nie dotknęła mnie w żaden sposób ta książka. Ona była taka bardzo miałka i ja zupełnie się tutaj nie odnalazłam. I no nie wiem, jakoś tak nie trafiła do mnie, była po prostu taka nijaka. Nie mam do niej jakichś takich konkretnych zarzutów, po prostu nie poruszyła we mnie żadnej struny, dlatego dość szybko o tej pozycji zapomnę, a wielka szkoda, bo potencjał na historię naprawdę rewelacyjny, no ale ewidentnie czegoś mi tutaj zabrakło, więc no dla mnie to była też dość niska ocena, bo dałam jej chyba cztery gwiazdki na dziesięć, więc no nie będzie to moja ulubiona pauza, no ale przynajmniej udało mi się przeczytać, bo jak tylko przeczytałam opis tej książki, to wiedziałam, że muszę ją poznać, no dlatego troszkę rozczarowanie, ale z drugiej strony okej, zdarza się.
Więc tak, nie mam takich bardzo negatywnych um, odczuć w związku z tą książką, po prostu tak, okej, słabszy tytuł, idziemy dalej. Teraz z kolei coś, nad czym nie przeszłam tak obojętnie. Pożałowania godne zwierzę. Pokazywałam Ci tę książkę w book haulu, kiedy dopiero zaczęłam ją czytać i mówiłam, że jeszcze nie wydaję żadnych opinii. Ja e, czytałam tę książkę we współpracy z wydawnictwem Glowbook i zdecydowałam się na tę współpracę dlatego, że Banitka mm, trafiła do najlepszych powieści mojego roku e, ubiegłego. To była jedna z ciekawszych, fajniejszych, świeższych powieści, jakie czytałam w dwa tysiące dwudziestym drugim, dlatego gdy zobaczyłam, że tu znowu mamy feministyczny western, no to przepadłam i wiedziałam, że muszę tę książkę przeczytać. Tymczasem okazało się, że ta książka jest straszna i trafi do najgorszych książek dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku. Bez dwóch zdań nie sądzę, że znajdzie się pięć czy dziesięć książek gorszych niż Pożałowania godne zwierzę. I znów tutaj ten punkt wyjściowy jest szalenie interesujący, ponieważ mamy główną bohaterkę Ginny, która zostaje na początku zbiorowo zgwałcona przez swojego męża oraz jego przyjaciół i zostawiona w rowie na pewną śmierć. Ginny jednak nie umiera, wygrzebuje się następnego ranka z tego wykopanego dołu, bierze konia, strzelbę i ucieka, a jej mąż wraz z innymi jego towarzyszami rusza za kobietą w pogoń. I co się dzieje dalej w tej książce, nie mam zielonego pojęcia, ponieważ to jest najbardziej chaotyczna książka, jaką kiedykolwiek czytałam i mówię to z pełnym przekonaniem. Mm, najbardziej chaotyczna pod względem fabularnym, najbardziej chaotyczna pod względem językowym. Nic się tutaj nie trzymało dla mnie kupy, kompletnie nie potrafiłam się w tej historii odnaleźć i uważam, że ona była po prostu straszna. Do tego mam duży problem z tym, że jest nazywana feministycznym ekowesternem. W ogóle to jest tyle określeń, które w zasadzie w żaden sposób nie dotykają faktycznie fabuły tej książki. Przede wszystkim mam problem z tym, że ja przez bardzo długi czas nie wiedziałam, gdzie i kiedy się ta powieść dzieje. Przede wszystkim kiedy, ponieważ western jest osadzony w pewnych realiach czasowych, bo to nie jest, ta książka nie jest opisywana jako powieść w konwencji westernowskiej i to bym wtedy zrozumiała, że ona może dziać się w innym momencie historii. Nie, ona jest opisywana jako western, więc ja oczekuję po niej, że będzie działa się wtedy, kiedy western powinien się dziać. Tymczasem dzieje się to zdecydowanie później, kiedy pierwszy raz przeczytałam o samolotach, o ciężarówkach, później o telewizji, później o numerze dziewięćset jedenaście, to byłam taka, co się dzieje? Wszystkie te rzeczy powstały dużo, dużo później i No, przez to tego, tej książki po prostu nie można nazywać westernem. Można ją nazwać powieścią w konwencji westernowskiej, no ale nie jest tak określana. Więc to był dla mnie też duży zarzut, ale najważniejszym zarzutem właśnie był ten chaos po prostu wszechobecny w języku, w fabule, w dialogach, w bohaterach. No kompletny chaos, naprawdę kompletny, kompletny. Dlatego ja zupełnie tej książki nie polecam i no nie wiem, nie wiem nawet komu mogłabym ją polecić, bo dla mnie to jest po prostu źle zrealizowana powieść i jest mi bardzo z tego powodu przykro, bo tak jak mówiłam, Banitka zdobyła moje serce i tutaj spodziewałam się czegoś podobnego, niestety dostałam po prostu rzeczywistością w twarz i musiałam pogodzić się z tym, że Pożałowania godne zwierzę raczej trafi na tę niechlubną listę najgorszych książek przeczytanych przeze mnie w tym roku, więc ja kompletnie, kompletnie tej powieści niestety nie mogę Ci polecić. Na szczęście końcówka miesiąca znów trochę się tutaj wykaraskała. E, przesłuchałam audiobooka Nic tu po was, e, książkę, która zupełnie mnie zaskoczyła i e, przyniosła mi bardzo dużo rozrywki, której, jak widziałaś, po tych lekturach potrzebowałam. Jest to książka, jest to powieść o kobiecie, która w zasadzie tak sobie już tylko egzystuje, nie za bardzo widzi sens w swoim życiu, pracuje w jakimś, w jakichś dwóch sklepach spożywczych na dwa etaty, wobec czego zawsze któregoś pracodawcy musi trochę tak wykiwać, żeby móc pracować dla tego drugiego, bo oni nie wiedzą o tym, że dziewczyna pracuje na te dwa etaty. Żyje z matką gdzieś na strychu, nic nie sprawia jej radości. Jedyne, co ją jeszcze jakkolwiek ekscytuje, to jej korespondencja listowna z przyjaciółką z czasów szkolnych. I w pewnym momencie właśnie ta e, przyjaciółka z liceum Madison zaprasza ją do siebie, do Tennessee mm, i proponuje jej em, pracę takiej guwernantki, jak to jest tam troszkę em, prześmiewczo nazywane, czy opiekunki do bliźniąt, em, bliźniąt, które nie są dziećmi Madison, ale są dziećmi jej męża z poprzedniego małżeństwa. Co istotne, m, mąż jest senatorem, być może jego kariera polityczna będzie rozwijała się em, na kolejne wyższe szczeble polityczne w Stanach. I ma, Lilian, czyli nasza główna bohaterka, godzi się na tę propozycję, mimo że jest tutaj jeden duży szkopuł, jeden haczyk, ponieważ bliźnięta cierpią na nietypową dolegliwość, mianowicie gdy wzburzają się w nich emocje, gdy są rozemocjonowane, złe, smutne, zapalają się, po prostu stają w płomieniach i nic im się nie dzieje, nie płoną ich ciała, nie płoną ich włosy, płonie tylko wszystko wokół, włącznie oczywiście z ich ubraniami. No i Lilian, nasza główna bohaterka, decyduje się podjąć tego zadania i właśnie mamy tutaj Kilka dni z ich życia, czy kilka tygodni. Bardzo ciekawa, odświeżająca powieść z gatunku rozrywkowych. Tutaj nie ma nic więcej, ale jeśli szukasz czegoś ciekawego, innego, żeby się rozerwać, żeby troszkę się oderwać, to myślę, że to będzie bardzo dobra propozycja. Ja bardzo tę powieść polecam także w formie audiobooka właśnie, bo jest świetnie zrealizowany, lektorka jest dopasowana fantastycznie, świetnie mi się tego słuchało, dlatego w tej formie mogę mm, polecić naprawdę z całego serca. Myślę, że jeśli szukasz czegoś właśnie takiego nowego, odświeżającego, z takiej kategorii typowo rozrywkowych powieści, to Nic tu po was sprawdzi się świetnie. W końcu sięgnęłam też po coś, co już od długiego czasu leżało na moich półkach i co choć z początku nie wydawało mi się książką dla mnie, tak później bardzo pozytywne opinie o tej powieści no sprawiły, że po nią sięgnęłam. Mowa o Akuszerkach Sabiny Jakubowskiej. To jest powieść historyczna o Franciszce, którą poznajemy w momencie, w którym rodzi swoje pierwsze dziecko. I szybko okazuje się, że akuszerka, która przyjmuje jej poród, Regina, jest jej matką. To znaczy, to nie jest jakaś niespodzianka i to nie jest jakiś suspens i nie chodzi w tej powieści o to, żeby się tego dowiedzieć. Nie, my się tego dowiadujemy dosłownie na samym początku książki. Tak to zabrzmiało, jakby to y, była jakaś wielka zagadka, którą rozwiązujemy. Nie, absolutnie. I Franciszka w pewnym momencie postanawia, postanawia, czy to raczej matka za nią troszkę postanawia, że Franciszka pójdzie w jej ślady i zostanie akuszerką, ale zrobi to w nieco bardziej profesjonalny sposób, ponieważ uda się do Krakowa właśnie do szkoły akuszerskiej i zostanie certyfikowaną akuszerką. Franciszka to robi, jedzie do Krakowa, po czym wraca na, na wieś, na której mieszka, do Jadownik, no i tam właśnie zajmuje się przyjmowaniem porodów. Jest to powieść rewelacyjnie napisana, bardzo taka mięsista, historyczna powieść, która wciąga i mimo, że jest to książka, która no, może troszkę straszyć swoją objętością, to to są tylko pozory, bo ją naprawdę czyta się rewelacyjnie, z ogromnym zaangażowaniem. Świetna rzecz. Do tego taka bardzo kobieca, o kobiecości, ale bez lukru, bo tutaj mamy też sporo takich naturalistycznych opisów um, i sporo takiego po prostu życia codziennego na wsi, życia kobiet um, i to, co jest absolutnie niezwykłe w tej powieści, to to, że ona ma szansę się spodobać e, kobietom w każdym wieku. Od siedemnastolatki przez trzydziestolatkę do sześćdziesięciolatki, cały przekrój, każda kobieta ma szansę się w niej odnaleźć. Nie wiem, co w tej książce takiego jest, ale naprawdę ja będę ją polecać wszystkim kobietom w ogóle w mojej rodzinie i poza nią, bo mam wrażenie, że tutaj bardzo, bardzo jest taka łącząca pokolenia ta powieść, więc ja Akuszerki Ci bardzo polecam, choć tak jak mówiłam, i powieść historyczna, i motyw wsi to nie są do końca moje tematy, to w Akuszerkach przepadłam i widzę, że nie jestem jedyna, że mnóstwo kobiet ma właśnie bardzo, bardzo podobne zdanie i podobne odczucia po przeczytaniu tej powieści, dlatego no ja szalenie Akuszerki Ci polecam. Styczeń domknęłam czytając książkę Diabeł, którego znasz. To jest też bardzo, bardzo ciekawa książka, czytałam ją we współpracy z wydawnictwem Znak Litera Nowa. Ja, jak być może wiesz, chociaż nie widać tego na moim kanale za bardzo, lubię czytać książki true crime i kiedyś czytałam ich bardzo dużo. W ostatnich latach troszkę e, spadł mi e, ten, ten wynik czytania książek właśnie true crime, ale lubię. Jest to dla mnie bardzo ciekawe. A tutaj mamy książkę o psychiatrii sądowej. Autorka tej powieści jest właśnie psychiatrką, psychoterapeutką i pracuje z przestępcami. Mamy tutaj historię kilkunastu osób, zabójców, stalkerka jest, podpalaczka, osoby wykorzystujące seksualnie inne, inne osoby, w tym dzieci, więc no mamy tutaj bardzo duży przekrój różnych osób, które przebywają w więzieniu czy w szpitalu psychiatrycznym z powodu przeróżnych, przeróżnych rzeczy. I autorka oprócz tego, że opowiada nam o tych spotkaniach z tymi osobami, o tym, jak wyglądały ich wspólne sesje, opowiada nam również o trochę o teorii psychiatrii czy psychoterapii, trochę statystyk związanych z danymi przestępstwami, ale robi to bardzo umiejętnie, w sposób bardzo wyważony. Dlatego tę książkę czyta się naprawdę fantastycznie. Ja byłam absolutnie wciągnięta, ale też czułam bardzo duży taki walor edukacyjny i uwrażliwiający, bo choć autorka w żaden sposób i w żadnym momencie nie próbuje usprawiedliwiać żadnego z czynów tych przedstawionych tutaj osób, jej pacjentów, to jednak pokazuje nam mechanizmy, w jakie te osoby mogły wpaść, czym mogły być spowodowane, dlaczego nie potrafiły sobie z nimi poradzić, dlaczego nie potrafiły z nich wyjść. I to wszystko otwiera nam oczy na pewne rzeczy, otwiera nam pewne klapki i pozwala lepiej pewne sprawy zrozumieć. Nie usprawiedliwić oczywiście, ale zrozumieć. I to było bardzo ciekawe, bardzo wartościowe, dlatego dla mnie ta książka no naprawdę e, zrobiła na mnie po prostu duże wrażenie, dlatego jeśli lubisz tematy związane z true crime czy z psychiatrią, z psychoterapią, to myślę, że może Ci się spodobać. Myślę, że warto ją przeczytać, chociaż od czasu do czasu te historie sobie poczytywać, nie trzeba wszystkich naraz. Ale myślę, że, że jeśli Ci się spodoba, to już wsiąkniesz, bo są naprawdę ciekawe, bardzo dobrze napisane. <laughs> Jedyny taki minus tej książki jest taki, że autorka z uporem maniaczki cały czas cytuje albo Szekspira, albo innych klasycznych autorów, filozofów także i robi to w bardzo <laughs> nieumiejętny sposób i e, ja w pewnym momencie już po prostu zaczęłam się z tego śmiać, bo zaczęło mnie to wszystko bawić. E, raczej dość komicznie to wychodziło, więc to był taki mój jedyny zarzut tak naprawdę do tej powieści, ale to już jest takie czepialstwo i em, nie, nie traktuj tego jakoś e, poważnie z mojej strony i absolutnie nie w taki sposób, żeby miało Ci to jakoś em, jakoś miało Cię to zniechęcić do lektury, bo ja naprawdę tę książkę bardzo, bardzo polecam, więc um, tak jak mówiłam, jeśli te tematy Cię w jakikolwiek sposób interesują, to Diabeł, którego znasz, będzie chyba propozycją dla Ciebie. I to już wszystkie książki, o jakich chciałam Ci opowiedzieć. Jak widzisz, no był taki bardzo różnorodny ten miesiąc, było kilka dobrych pozycji, było kilka ogromnych, ogromnych rozczarowań, więc um, no... Cóż, muszę to przełknąć. Um, daj mi koniecznie znać, czy czytałaś którąś z tych książek, czy masz w planach, e, jaka była Twoja pierwsza książka, jaką udało Ci się przeczytać w tym roku. Jestem ciekawa, z czym rozpoczęłaś e, styczeń. A tymczasem bardzo dziękuję Ci za obejrzenie tego filmu i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Cześć!